Witajcie! Dzisiaj będzie recenzja bezprzewodowej klawiatury mechanicznej, to do tego jeszcze klawiatury niskoprofilowej i to od takiej solidnej marki, czyli od Cooler Mastera. Klawiatura nazywa się SK622 i dzisiaj pokażę Wam ją bardzo dokładnie. Powiem Wam także o tym, co mi się w tej klawiaturze spodobało i co nie do końca przypadło mi do gustu. Dokładne ceny tych sprzętów sprawdzicie sobie w linku w opisie filmu, a tymczasem zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy! No i dzisiaj konkretny sprzęcik od Cooler Mastera, klawiatura mechaniczna SK622, która jest klawiaturą nie dość, że typu 60%, to jeszcze ma niskoprofilowe przełączniki oraz jest klawiaturą bezprzewodową. Tak więc mamy tutaj kilka takich bardzo ciekawych cech. Klawiaturka jest bardzo niewielka, kompaktowa, mega przenośna, no a do tego całkiem funkcjonalna. To, że mała, nie znaczy, że czegoś tutaj nie ma. Wręcz przeciwnie, funkcji jest napakowane więcej niż trzeba. Tak wygląda opakowanie. Mamy oczywiście łączność Bluetooth, diody RGB i mamy tutaj niskoprofilowe przełączniki. W tym przypadku są to redy. Jeśli chodzi o markę switchy, z tego co gdzieś tam znalazłem w internecie, są to switche marki TTC. No i Bluetooth jest w wersji 4.0. Ta klawiatura może zapamiętać do 3 urządzeń, między którymi można się po prostu przełączać. Można używać jej także przewodowo, gdyby na przykład był niski poziom naładowania wewnętrznej baterii, albo po prostu musicie podłączyć do urządzenia, które nie obsługuje łączności bezprzewodowej. To też się może zdarzyć. Kompatybilność z wieloma systemami, z Maciem OS, iOS-em, z Androidem i z Windowsami, RGB, czyli generalnie wszystko wiemy, o co chodzi. Układ typu US, a w zestawie jeszcze mamy woreczek, są też niezbędne instrukcje, jest też przewód, który ma oplot, no i wygląda generalnie bardzo dobrze. Przewód jest taki średnio elastyczny, ponieważ musi się dobrze rozprostować, troszkę tej sztywności jednak ma, natomiast nie jest aż taki specjalnie gruby. Oczywiście wtyk, jak to u Cooler Mastera, taki fioletowy, pozłacane wszystko, przewód dobrej jakości, oplot też solidny. Z drugiej strony chyba już standard, czyli USB typu C. Mamy też keycap puller, czyli narzędzie do zdejmowania nakładek i dzięki niemu możemy szybko sobie pozdejmować te nakładeczki. Same nakładki wyglądają tak, mają przezroczyste oznaczenia i są delikatnie wyprofilowane, tak więc nakładka wygląda ok. Widzimy też te czerwone switche niskoprofilowe. Co ciekawe, stabilizatory są tutaj w postaci tych takich metalowych drucików.
Jak widzicie, konstrukcja switcha jest naprawdę płaska, a te nakładki, jeśli chodzi o wysokość, to są takie średnie, ponieważ spotkałem się z klawiaturami, gdzie te nakładki były jeszcze bardziej płaskie i to nawet chyba u Cooler Mastera. Tutaj mamy taką średnią wysokość, pod spodem aluminiowy front, czyli bardzo elegancko, przez to klawiatura też jest odpowiednio sztywna. No i widzicie, że jest układ US, ponieważ mamy długi backspace, pomniejszony enter i długi shift, a drugi shift jest taki malutki, no jest to 60, więc gdzieś to miejsce trzeba było zagospodarować. Natomiast mamy mnóstwo klawiszy z drugą funkcją. Mamy FN, czyli ten klawisz logo Cooler Mastera i na przykład tutaj mamy trzy klawisze do parowania z trzema urządzeniami. Mamy cztery klawisze profilowe, mamy wyłączenie dźwięku głośniej, ciszej, tutaj regulacja LEDów typu jasność, prędkość, kierunki, takie rzeczy. Mamy też chociażby print screen, jaśniej, ciemniej. Dużo jest tego naprawdę, wszystko jest opisane w instrukcji. Są też klawisze multimedialne typu do tyłu, play, pauza, do przodu. Natomiast co ciekawe, na przykład regulacja głośności jest dwa razy, bo jest i tutaj, i tutaj. Fajnie, że właśnie 60, a mamy te takie szybkie skróty. Nawet mamy kursory, czyli klawisze kierunkowe, też przydatna rzecz. Więc mała klawiaturka nie musi z niczego rezygnować, może mieć wszystko po prostu w formie poukrywanych skrótów drugich funkcji danego klawisza. Da się, da się. Zakładamy z powrotem nakładeczki. Tu nawet pod backspace'em jest jakaś funkcja. Tak klawiatura wygląda od boku. Taki bardzo prosty, ergonomiczny układ. Lekko pościnane te dwa rzędy klawiszy w tą stronę. Potem mamy tutaj środek praktycznie płaski, a te lekko unoszą się znowu pod górę, tak żeby dobrze się z niej korzystało. No i 60 mamy nawet podwyższenia są gumowane, dość mocno tą klawiaturkę unoszą. Mamy też stopery tutaj, więc przyczepność do blatu jest naprawdę ok. Jest też gniazdo na podpięcie przewodu, dookoła też metalowa ramka, plastik dobrej jakości, więc ta klawiatura nie należy do najtańszych, ale jakość materiałów jest naprawdę rewelacyjna. Klawiatura też jest sztywna, przez to, że mamy tą metalową bazę, a więc pod tym względem naprawdę rewelacja. Aha, jeszcze zastanawiacie się pewnie, gdzie są wszystkie elementy sterujące. I jest to tylko taki włącznik, wyłącznik. Wystarczy przełączyć i klawiaturka nam ożywa. Jakość diod jest naprawdę dobra, ale to za chwilkę zobaczycie szerzej w części testowej. Tak więc mała, ale o wielkich możliwościach, bardzo dobra jakość wykonania. Oczywiście jako klawiatura bezprzewodowa ma tryb oszczędzania energii. No i oczywiście długość pracy na jednym ładowaniu jest uzależniona i od tego, ile czasu tej klawiatury używacie dziennie, i od tego, jak jasne są LEDy i w ogóle używacie LEDów. Wiadomo, że klawiatura z wyłączonymi diodami może podziałać naprawdę kilkukrotnie dłużej niż z włączonymi, ponieważ samo naciskanie przycisków pochłania bardzo niewiele energii z wbudowanej wbudowanego akumulatora, natomiast to świecenie pochłania bardzo dużo energii. Tak samo jak na przykład w smartfonie, największym pożeraczem prądu jest wyświetlacz smartfona, a na przykład niewiele mocy zabiera łączność Bluetooth czy Wi-Fi. Tutaj jest bardzo podobnie. Jeśli chcecie, żeby ta klawiatura dłużej pracowała na jednym ładowaniu, można sobie albo przyciemnić LEDy, albo podświetlić tylko wybrane klawisze. A zresztą wszystko zobaczycie za chwilę, tak więc oglądajcie dalej. Dobrze, czas na przetestowanie tej klawiatury. Natomiast chciałem Wam pokazać jedną rzecz, która nie do końca mi się podoba. Chodzi tutaj o materiał, z którego są wykonane nakładki. Po prostu potrafi on się troszeczkę brudzić. Osobiście mnie to dość mocno irytuje, ponieważ nie lubię, jak sprzęt użytkowany widocznie się brudzi. Dlatego zawsze staram się wybierać taki rodzaj tworzywa, który nie łapie na przykład tłuszczu. No to tutaj po prostu widać takie ślady użytkowania. Oczywiście jest to do wyczyszczenia, natomiast to jest taka mała uwaga ode mnie. No i teraz tak, włączymy sobie tę klawiaturę w trybie bezprzewodowym, ponieważ chcę Wam pokazać taki niewielki mankamencik. Włączamy sobie software. Chwilę mu to zajmuje, żeby się odpalić. I co? Nie widzi klawiatury, chyba że ją sobie wepniemy przewodowo. Sprawdzimy jeszcze raz. Już troszkę długo się ta aplikacja za pierwszym razem odpala. No i co? I teraz widzi? Teraz widzi. Natomiast mamy tutaj też zakładkę, jak widzicie, wireless, czyli trzeba po prostu ustawienia do trybu bezprzewodowego pozmieniać sobie na kabelku, potem odłączyć i będziemy mieli to zapamiętane. Mamy sleep mode, czyli po jakim czasie ta klawiatura ma przejść w tryb uśpienia. Minimum to jest 5 minut, maksimum to jest 40 minut albo zawsze włączona. Mamy też jasność LEDów, oczywiście w trybie bezprzewodowym można ją sobie zmniejszyć, żeby ta klawiatura po prostu działała dłużej. I mam jeszcze włączony, wyłączony ring, czyli taką świetlną obwódkę dookoła, którą już Wam też pokazuję. No w tej chwili byłem w trybie custom, ale dobra, zróbmy sobie na Rainbow Wave. Wtedy widzicie, że tutaj się świeci taki no mało widoczny, ale jednak paseczek, więc jakieś tam te diody dookoła ten pasek jest. No i mamy tryb Rainbow Wave, który po prostu powoduje taką cykliczną przemianę tych kolorów. Możemy też ustawić sobie prędkość, a także kierunek, czyli tak mamy na pełnym przyspieszeniu, bardzo, bardzo szybko. Mamy static, czyli najzwyklejsze jednokolorowe, stały kolor. Zmiany następują w locie, czyli bardzo szybko, jak widzicie. Można też ustawić własne kolory. Jest regulacja jasności także w postaci suwaczka. Następny efekt to crosshair, czyli jest to krzyżowe podświetlenie reaktywne. Reactive Fade, czyli mamy background, a jak naciskamy, to na jakiś kolor nam się podświetla i możemy ustawić i kolor backgroundu, a foreground sobie też tutaj zmienić na inny, na przykład na czerwony, czyli wtedy czerwień na bieli jest. No i mamy po drodze tryb custom, który działa bardzo, bardzo, po prostu wybieramy sobie kolor. Efekt Stars, który wygląda mniej więcej tak. Troszkę go może przyspieszymy.
Następnie mamy jeszcze efekt Rain, który wygląda w ten sposób. Możemy sobie też to nieco pozmieniać, czyli na przykład zrobić inny background, inny kolor efektu. Color Cycle to jest taka przemiana kolorów. Efekt Breathing, w którym możemy sobie po prostu zmieniać kolory. Mamy też reaktywny efekt Ripple. Są takie rozchodzące się fale na boki. I mamy efekt Fireball. To jest coś takiego. Następnie jest mapowanie klawiszy, czyli możemy sobie tutaj przeróżne funkcje pod te klawisze przypisywać. Jest nagrywarka makr oraz zakładka z profilami, gdzie możemy właśnie tworzyć sobie profile. Na górze też możemy sobie dodawać profile, nazywać je, dodać sobie jakieś zdjęcie. No i też mamy tutaj taki mini benchmark pokazujący chociażby zużycie procesora czy karty graficznej. Sprawdźmy sobie jeszcze anti-ghosting. Reakcja jest szybka i można nacisnąć nawet wiele klawiszy jednocześnie. No a teraz odłączamy klawiaturę, włączamy w trybie bezprzewodowym i sprawdzamy. Reakcja wydaje się być równie szybka i mamy też full N-key, czyli możliwość wciśnięcia wielu klawiszy jednocześnie. Pod tym względem też nie ma tutaj się do czego przyczepić. I co do tego, co widzieliście na początku, że na przykład regulację głośności mamy tutaj i mamy tutaj. No nie wszystko działa na przykład pod Windowsem. Regulacja głośności tutaj ta dolna działa jak najbardziej, natomiast ta górna na przykład działa pod innymi systemami operacyjnymi. Jak sobie przełączymy na Maca, to wtedy prawdopodobnie by te klawisze działały. Natomiast mamy też różne kontrolki, czyli chociażby prędkość tych efektów, zarządzanie jasnością, zarządzanie efektami. Mamy też chociażby ukryty print screen, mamy scroll lock, pause, inne przydatne klawisze. Delete działa bez wciskania FN-u, tak domyślnie, więc to też jest fajne. Mamy shift taki krótki, trzeba się przyzwyczaić, ale też jest, więc po prostu wszystkie takie przydatne klawisze są tu obecne. Ja często próbując wcisnąć coś z shiftem, to też wciskałem na przykład kursor w górę, bo nie mogłem się przyzwyczaić na początku, że on jest taki mały, ale to jest kwestia praktyki. Jak to wszystko ogarniemy, to potem już jest dużo lepiej. Sprawdźmy sobie jeszcze głośność klawiszy. Są tu przełączniki red, więc są dość ciche. No i co do tego skoku, no to jest on taki, ani jakiś taki super niski, bo są klawiatury z niższym skokiem. Natomiast moim zdaniem jest to tak 2/3 takiego tradycyjnego skoku. No jeśli chodzi o jasność w ciemnym pokoju, no to jest naprawdę ok. Wyłączam w tej chwili już całkowicie oświetlenie. No jak widzicie, jest ta klawiaturka naprawdę jasna. I ten pasek po boku właśnie wtedy też troszkę lepiej widać. Jest bardzo cieniutki, no ale jest. No i jeszcze jedna ważna kwestia, czyli żywotność na jednym ładowaniu. Tutaj dokładnie Wam nie powiem, że ta klawiatura wytrzyma tyle i tyle, ponieważ to wszystko zależy. Mamy dość potężną baterię, ponieważ jest to aż 4000 mAh.
czyli mniej więcej tak jak w niejednym smartfonie, i największym prądożercą są diody, więc jeśli na przykład wyłączycie sobie diody, ta klawiatura może podziałać prawdopodobnie nawet kilka miesięcy. Natomiast z włączonymi diodami to też zależy od poziomu jasności, wybranego efektu i chociażby tego, czy macie włączony tryb oszczędzania energii i włączoną dodatkową ramkę LEDową. Dlatego w przypadku maksymalnej jasności LEDów i częstego korzystania z tej klawiatury i tak powinna wytrzymać przynajmniej 7 do 10 dni. Natomiast jeśli byście obniżyli jasność LEDów na przykład o połowę, wyłączyli zewnętrzną ramkę, ustawili sobie także tryb oszczędzania energii, wtedy ta klawiatura powinna wytrzymać nawet kilka tygodni. I też to tutaj jeszcze warto zaznaczyć, jeśli chodzi o test anti-ghostingu, to wyglądało to bardzo podobnie. Opóźnienia tak gołym okiem, bez żadnych przyrządów pomiarowych wydawały się mniej więcej takie same, z tym, że w trybie przewodowym klawiatura działa z częstotliwością 1000 Hz, czyli bardzo szybko, natomiast w trybie Bluetooth jest to tutaj obniżone do 125 Hz, czyli wolniejsza reakcja, ale też kosztem tego, że ta klawiatura jest wtedy bardziej energooszczędna. No i czas na kilka zdań podsumowania. Klawiatura naprawdę fajna, ponieważ kompaktowa, upakowane mnóstwo funkcji, fajne LEDy, dobra jakość wykonania, przyzwoite przełączniki. Co prawda nie jest najtańsza i nie do końca do gustu przypadły mi nakładki na klawisze. Po prostu materiał, z którego są wykonane, strasznie się tłuści, zbiera odciski palców. Osobiście na takim punkcie jestem uczulony. Nie lubię, jak sprzęt za szybko się brudzi i to po prostu po nim widać. W tym przypadku jest to jakiś mankament. Nakładki można zmienić, z tym, że też musiałby być odpowiedni profil tych nakładek, żeby na przykład nie były za wysokie. Tak więc w tym przypadku nie jest to takie łatwe. I takim małym mankamentem może być też to, że żeby cokolwiek pozmieniać w tej klawiaturze, trzeba ją podłączyć przewodem. Po prostu software nie działa w wersji bezprzewodowej, klawiatura nie jest wtedy wykrywana. Troszeczkę mnie to zdziwiło, ponieważ testowałem już przynajmniej kilka klawiatur bezprzewodowych i wtedy software widział te klawiatury, pomimo że były połączone przez Bluetooth. W tym przypadku akurat to nie działa. Może zostanie to kiedyś zupgrade'owane z nowszą wersją software'u i firmware'u, być może tak będzie. Natomiast produkt, jak przystało na Cooler Mastera, jest naprawdę solidny i funkcjonalny. Myślę, że tutaj ilość zalet i tak przeważa nad paroma takimi mankamentami, niedociągnięciami. Więc jeśli szukacie klawiatury 60% bezprzewodowej i do tego jeszcze byście preferowali klawiaturę o niższym skoku, no to tutaj mamy na pewno jedną z najciekawszych propozycji na rynku. Pamiętajcie, że ceny sprzętów Cooler Mastera są w opisie filmu, wystarczy rozwinąć sobie opis i tam macie dużo ciekawych linków. A jeśli ten film Wam się dobrze oglądało i chcielibyście wspomóc mój kanał, to możecie to zrobić chociażby klikając przycisk subskrybuj, jeśli jeszcze nie jesteście moimi subskrybentami. Wtedy dostaniecie powiadomienia o nowościach na kanale, ponad 2,5 tysiąca filmów, więc jest w czym wybierać i dbam o to, żeby cały czas przybywały nowe, ciekawe filmy. Więc jeśli właśnie zostaliście subskrybentami mojego kanału, to dziękuję Wam bardzo. Przy okazji pozdrawiam też moich stałych widzów. Dziękuję za to, że jesteście i na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się.